Ahoj misiaki, z tej strony Kamil, a przed wami kolejne maturalne zadanie. Kolejne zadanie z cyklu stu zadań do matury, tym razem planimetria i pole równoległoboku, ale liczone inaczej, w niekonwencjonalny sposób. Mam nadzieję, że będzie ciekawie. Zapraszam. Pole równoległoboku A B C D jest równe czterdzieści pierwiastków z sześciu. Aha, czyli znamy pole tego równoległoboku z rysunku. Spoko. Wiemy, że bok A D tego równoległoboku ma długość dziesięć. Rzeczywiście jest to podane. Wiemy, że miara kąta przy wierzchołku B to jest sto dwadzieścia, też jest podane i mamy policzyć długość boku A B. Nazwę ją sobie x, czyli szukam długości tego tutaj boku. No dobra, jak to policzymy? Hmm, dali nam pole, tak bez powodu nam dali pole i ten kąt dali nam bez powodu. No to szybko wchodzimy w kartę wzorów i znajdujemy wzór na pole równoległoboku. No bo zobacz, skoro oni dają nam pole równoległoboku, to chcą, żebyśmy to pole wykorzystali w poszukiwaniu długości naszej podstawy A B. I w karcie wzorów znajdujemy informację, że pole równoległoboku to jest bok razy bok razy sinus kąta między tymi bokami. Tu mamy kąt między bokami sto dwadzieścia stopni, więc sinus stu dwudziestu domyślam się, że dla wielu osób może być trudno zamienić na sinus kąta ostrego i to policzyć. Dlatego warto zauważyć, że skoro tu jest sto dwadzieścia, to tu musi być sześćdziesiąt, no bo suma kątów leżących przy jednym ramieniu w równoległoboku, czyli w trapezie, jest równa sto osiemdziesiąt stopni, czyli tu też musi być sześćdziesiąt stopni. A więc pole mojego równoległoboku to mogę zapisać, że to jest dziesięć, czyli jeden bok, razy drugi bok, czyli x, razy sinus sześćdziesięciu. No i teraz odpalasz sobie kartę wzorów i w karcie wzorów znajdujesz, że sinus sześćdziesięciu to pierwiastek z trzech przez dwa, czyli masz dziesięć razy x razy pierwiastek z trzech przez dwa. A więc pole równoległoboku jest równe, dziesiątka i dwójka się skasują, zostaje pięć pierwiastków z trzech razy x. No i okej, powiesz, no dobra, ale nie mam x-a. No ale masz pole równoległoboku, przecież dali ci to w zadaniu. Więc weź teraz to pole, czyli czterdzieści pierwiastków z sześciu, porównaj do tego, a więc zapiszmy. pięć pierwiastków z trzech razy x to jest pole równoległoboku i to jest równe czterdzieści pierwiastków z sześciu. Dzielisz to przez pięć pierwiastków z trzech i masz x równego czterdzieści pierwiastków z sześciu przez pięć pierwiastków z trzech. I teraz piątka i czterdziestka bang bang skrócą się, tu zostanie osiem. I pierwiastek z sześciu na pierwiastek z trzech to jest pierwiastek z dwóch. A więc osiem pierwiastków z dwóch. I ciach, essa i pozamiatane i zrobione i b i masz punkcik na maturze. Jeden, niedużo, no bo zamknięte, ale takie zadanie równie dobrze mogłoby być zadaniem otwartym. To tyle na dzisiaj. Zostaw suba, lajka i do